Dominika Clarke zasłynęła w Polsce jako matka słynnych pięcioraczków z Horyńca. W lutym 2023 roku urodziła naraz pięcioro dzieci, co w naturalny sposób przykuło uwagę mediów. Jej rodzina, w której wychowuje łącznie 11 dzieci, szybko stała się sensacją i obiektem podziwu, bo w sumie jak poradzić sobie z tak liczną gromadką? Dominika wraz z mężem, który jest Brytyjczykiem z pochodzenia, chętnie dzieliła się swoim życiem rodzinnym w internecie. Szybko zyskała również rzeszę obserwatorów ciekawych codzienności, bo jakby nie patrzeć, dla nich była ona supermamą. Z czasem jednak sielankowy obraz pękł. Pojawiły się oskarżenia o zaniedbanie dzieci, wykorzystywanie ich w mediach społecznościowych dla zysków, a nawet o przemocowe metody wychowawcze. W ostatnich doniesieniach mowa jest o zdjęciach jej małego synka przywiązanego pasami do stołu w trakcie inhalacji, co jednocześnie określa się jako przykład nie dość, że sharentingu, to w dodatku bardzo brutalnego. Ale dobra, mimo że zrobiłem parę materiałów na temat Dominiki Clarke, domyślam się, że być może, a nawet jest to całkiem prawdopodobne, obejrzą ten materiał osoby, które nie wiedzą, kim ona do końca jest, więc szybkie przypomnienie, kim jest jedna z najsłynniejszych mam pięcioraczków w Polsce. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Holy. I nie, nie jest to zwykły energetyk, Holy to napój w proszku. Jedna puszka to aż 50 drinków zamiast 50 puszek ze sklepu. Mniej śmieci, lepsza cena, wychodzi jakieś 3 zł za napój, a smak to największa różnica. Nie tak jak chemia w typowych energetykach, tylko super owocowe smaki. Macie ponad 20 różnych smaków, jak na przykład Blueberry Coconut czy Tropical Tiger i serio każdy znajdzie coś dla siebie. Na start najlepszy jest starter set, dostajesz shaker i 7 różnych smaków, żeby sprawdzić, co ci pasuje. Moim ulubionym smakiem na przykład jest Blueberry Bear. Mamy intensywny owocowy smak, zero cukru i tauryny oraz prawdziwe skupienie dzięki NewCaf oraz do tego wszystkiego 14 witamin. Co najważniejsze, to nie tylko energetyki, ale również znajdziecie dla siebie na przykład milkshake'a w wersji zero cukrów. Z moim kodem Klepsydra macie minus 10% i darmową wysyłkę. Spróbujcie i sami zdecydujcie, który smak jest waszym ulubionym. I zanim zaczniemy ten odcinek, jedna prośba ode mnie, których zazwyczaj nie daję, zostawcie łapkę w górę, gdyż pozwoli to lepiej upozycjonować odcinek. Dziękuję serdecznie, zapraszam na materiał. Dominika Clarke to Polka, która do niedawna mieszkała w niewielkiej miejscowości Horyniec-Zdrój na Podkarpaciu. Narodziny pięcioraczków w lutym 2023 roku były prawdziwą sensacją. Media okrzyknęły to wydarzenie cudem, bo taka ciąża zdarza się ekstremalnie rzadko. Prawdziwe zainteresowanie życiem Dominiki jednak okazało się występować, kiedy ta wyprowadziła się z Polski do Tajlandii. Powodów podawano kilka. Dominika w wywiadach tłumaczyła, że Tajlandia okazała się być miejscem bardzo przyjaznym dużym rodzinom. Kultura prorodzinna, duża akceptacja i pomoc dla rodzin z dziećmi. Wspomniała nawet, że początkowo myślała o Nowej Zelandii, ale ostatecznie wybór padł na Azję. Nie bez znaczenia mogły być też kwestie finansowe, jak sama myślała. Życie w Tajlandii bywa tańsze niż w Europie, co przy 11 dzieciach ma znaczenie, oraz klimat ciepły, sprzyjający zdrowiu maluchów, zwłaszcza wcześniaków z problemami oddechowymi. W kuluarach jednak mówiło się, że w rzeczywistości powodem przeprowadzki rodziny Clarke było zainteresowanie się mopsem Dominiki. Co za tym idzie, po osiedleniu się w Tajlandii Clarkowie zaczęli intensywnie relacjonować swoje codzienne życie.
I poprzez intensywnie relacjonować mam na myśli, no bądźmy szczerzy, no kurwa mać, tego było po prostu mnóstwo. Dominika w dniach swojej największej aktywności potrafiła zapostować na wszystkich social mediach, uwaga, nie 5 filmów, nie 10, 70 filmów na wszystkich social mediach w ciągu nie miesiąca, nie tygodnia, tylko jednego pojedynczego dnia. Chcę tylko przypomnieć dla wszystkich zainteresowanych, że w tym czasie musiała ona zajmować się wszystkimi dziećmi. W międzyczasie postując te ogromne ilości, Dominika nie ukrywała trudów macierzyństwa. Opowiadała o tym, że śpi po kilka godzin, że poranki to zaczyna ona ledwo przytomna o 5, a kończy dzień o 2. Jak więc możemy zauważyć, profil rodziny Clarke z założenia miał być inspirujący i pokrzepiający dla innych rodzin i jeżeli spojrzymy sobie na jej Facebooka, to takim w czystej teorii jest, przynajmniej dla tej starszej widowni. Jest mnóstwo kobiet, które jednocześnie widzi Dominikę i stwierdza, wow, co za niesamowita mama, w końcu daje radę z taką ilością dzieci, no po prostu niesamowita. Jednocześnie rodzinie zdarzało się korzystać ze wsparcia finansowego fanów. Tutaj jedna zbióreczka, a Dominika założyła konto na platformie Patronite. Udało jej się łącznie uzbierać 4655 zł, co jednocześnie przekłada się na ten moment 305 zł miesięcznie. Dominika praktycznie uczyniła z bycia mamą na pełen etat również swoją pracę i źródło dochodu, dzieląc się codziennością w sieci. No i niektórzy z was, którzy znają temat po raz pierwszy, myślą sobie, no dobra, ale gdzie jest w takim razie problem? Za chwilę przejdziemy sobie do moich głównych zarzutów z poprzednich części oraz do konfliktu, który jest kluczowy w tym przypadku, ponieważ sielankowy obraz rodziny Clarke zaczął się kruszyć, gdy inni rodzice i specjaliści zwrócili uwagę na dobro dzieci, zwłaszcza wcześniaków. W sierpniu 2024 roku wybuchła pierwsza poważna afera. Noemi Pawlak, znana influencerka parentingowa, prywatnie mama wcześniaków, skrytykowała publicznie Dominikę za podejście do opieki nad jednym z najmłodszych dzieci. Noemi, w mojej opinii, słusznie wytknęła jednocześnie Dominice niewłaściwą opiekę medyczną nad dziećmi i zasugerowała, że skrajne wcześniaki powinny pozostawać pod stałą kontrolą lekarzy specjalistów, a nie była pewna, czy w Tajlandii dziecko ma zapewnioną odpowiednią rehabilitację i leczenie. Dominika nie pozostawiła tych uwag bez odpowiedzi. Gdy na jej profilach pojawiły się krytyczne komentarze, zareagowała emocjonalnie. Zablokowała Noemi na swoich mediach społecznościowych, a następnie nagrała filmik, w którym publicznie odnosiła się do zarzutów. Ton jej wypowiedzi był wyraźnie zirytowany i obronny. W tym przypadku pozwolę sobie jednocześnie zacytować wypowiedź Noemi z wywiadu u Mateusza Spysińskiego, która idealnie chyba podsumowuje, jak to wszystko wygląda.
Ona ma dzieci, które wymagają specjalistycznej opieki i ona wyjechała na drugi koniec świata, w miejsce, gdzie tak naprawdę nie ma odpowiedniej opieki dla tych dzieci. Ona wielokrotnie dublowała filmiki z tym synkiem swoim, że tam gdzieś jest, gdzieś leci z nim na kontrolę. Podczas gdy tak naprawdę na czym polegały te kontrole? To tak nie wygląda rehabilitacja u wcześniaków, tak? Dla mnie to po prostu jest niesamowite, że te kobiety twierdzą, że to jest prawidłowe, że ona świetnie o te dzieci dba i tak dalej. No ale jak dba? Przecież ona tego Bangkoku ma kupę kilometrów. No nie ma możliwości nawet fizycznej, żeby ona przy takim trybie życia, no bo my dostajemy ten materiał, tak jak na tacy.
Żeby miała czas na to, żeby te dzieci rehabilitować. Te dziewczynki nie chodzą na rehabilitację, one po prostu chodzą na jakieś zajęcia takie po prostu dla maluszków. To mnie tak przeraża.
Druga burza miała miejsce 19 grudnia 2024 roku. To właśnie wtedy wypuściłem swój pierwszy materiał o Dominice Clarke zatytułowany Influencerka wykorzystuje swoje dzieci dla wyświetleń, gdzie jednocześnie starałem się nakreślić, co Dominika w mojej opinii robi źle. Wiele rzeczy, które mówi, jest niespójnych, dzieci traktuje jako główny content swoich social mediów, pokazując, że nie ma oporów przed wrzucaniem kontrowersyjnych scen ze swojego życia. Niejednokrotnie przedstawia swoje potomstwo w niekomfortowych sytuacjach, a najmłodsze zaś traktuje niczym maskotki dla zagorzałych fanek, które przebiera w infantylne ubrania. Główne oskarżenia były takie. Po pierwsze, zaniedbania w podstawowej opiece. Po drugie, niewłaściwe żywienie. I tutaj szczerze mówiąc dowodów nawet nie musiałem się za bardzo starać, żeby znaleźć, bo wystarczyło wejść w jakikolwiek vlog Dominiki i mogliśmy zauważyć mniej więcej, jak to wygląda. Bardzo ubogie posiłki, wręcz głodowe porcje. Widać było na przykład zdjęcia talerzyków z minimalną ilością jedzenia. Oprócz tego brak podstawowych akcesoriów, brak ubezpieczenia dzieci, kiedy te muszą jeździć tuk-tukiem, co pomijając fakt jeżdżenia tuk-tukiem małych dzieci, to wydaje się być po prostu totalnie absurdalne.
Ja właśnie miałam jechać po Gracie na tuk-tuku, ale tak strasznie pada, że nie wiem.
Oraz co najważniejsze i co jednocześnie poruszyła również Noemi Pawlak, brak jakiejkolwiek odpowiedniej opieki medycznej i terapeutycznej. W tym filmie pojawił się również jeszcze jeden zarzut, który nie wybrzmiał tak jak reszta, ale też był ważny. Mowa o świadomym sharentingu. Mowa przede wszystkim o egoizmie i wykorzystywaniu dzieci dla popularności. Nie ukrywajmy, Dominika wielokrotnie ciągle eksponuje życie dzieci w internecie, nawet ich trudnych chwil, tylko po to, by zdobywać wyświetlenia i wsparcie finansowe. Po to, aby materiał był jednocześnie rzetelny, skontaktowałem się również z rodziną Dominiki. Osoba z jej rodziny powiedziała mi, jaka była prawda na temat jej ciąży.
Taki background story ogólnie, no tyle, że wiem, że zawsze miałem fiksację na punkcie właśnie ciąży mnogiej i tak dalej.
Ale no brała tam coś, co pozwoliło jej bardziej zajść w ciążę, to wnioskuję, że pewnie było to spowodowane tym chęcią posiadania ciąży mnogiej.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe.
Co było dalej, najprawdopodobniej już wiecie. Dominika zaprzeczyła wszystkim oskarżeniom, powiedziała, że jej dobre imię zostało zniesławione i że sprawa jest u prawnika. A jak widać, sprawa u prawnika jest od roku, bo od roku nie dostałem jakiegokolwiek pisma od niej. Albo ten prawnik używa Internet Explorera, albo po prostu zrezygnowała z pozwu. Nie mam zielonego pojęcia, ale tak czy inaczej doszło jednocześnie do sytuacji, w której najprawdopodobniej dowiedzieliście się o niej z tych filmów, a jeżeli nie, to teraz już wiecie mniej więcej, kim ona była. I pewnie zadajecie sobie pytanie, no dobra, Klepsydra, ale teraz mówisz o rzeczach, które jednocześnie już były wcześniej. Może porozmawiamy o czymś nowym? Nie ma absolutnie problemu. Bo wiecie, Im bardziej Dominika starała się bronić i uciszać każdą jej krytykę, tym bardziej internetowi śledczy grzebali w szczegółach jej życia. Na różnych forach i grupach, i nie mówię tutaj tylko o forum Wanda, mówię również o Facebooku, mówię o Gazeta.pl i o innych miejscach, użytkownicy zaczęli wymieniać się znaleziskami i podejrzeniami. Dominika określała te osoby zbiorczo, jako po prostu hejterów, twierdząc, że się na nią uwzięli i próbują zniszczyć jej rodzinę. W szczególności za swoją naczelnią prześladowczynię uważała wcześniej wspomnianą Noemi Pawlak, która po aferze z 2024 roku nie odpuszczała i dalej monitorowała sytuację i dzieliła się wnioskami ze swoimi obserwatorami. W międzyczasie Dominika napędzała hejterki na to, żeby te niszczyły Noemi. A skąd to wiem? No może z tego, że jednocześnie byliśmy w stanie dowiedzieć się, że nawet doszło do sytuacji, w której Dominika miała, uwaga, własną grupę swoich psychofanek, z którymi jednocześnie kontaktowała się, byleby doszło do sytuacji, w której była w stanie zaatakować daną osobę i żeby te osoby wypunktowały hipokryzję tych osób, które jednocześnie krytykowały Dominikę. Z tej całej sytuacji najbardziej współczuję Noemi. Wybrała sobie, szczerze mówiąc, chyba najcięższą osobę do zaatakowania, gdyż Dominika po prostu otoczyła się swoimi psychofankami, które atakowały w najbardziej brutalny z możliwych sposobów. Grożąc, wyzywając i życząc jej wszystkiego najgorszego. W międzyczasie rosnąca ilość doniesień o możliwych zaniedbaniach dotarła do instytucji oficjalnych. Dominika w jednym z nagrań we wrześniu 2025 roku zdradziła przerażającą dla niej wiadomość. Dostała ona e-mail z Biura Rzecznika Praw Dziecka. Jako że ilość osób w Polsce, która składa do Rzecznika Praw Dziecka skargi lub tak zwane donosy, jest najprawdopodobniej ogromna na Dominikę Clarke i szczerze mówiąc ciężko mi się dziwić, to co za tym idzie, Rzecznik Praw Dziecka miał obowiązek zareagować. Według relacji Dominiki dostała ona urzędową wiadomość sygnalizującą, że pojawiły się zgłoszenia o potencjalnym zaniedbaniu dzieci w jej rodzinie. Dominika początkowo nie mogła nawet odczytać szczegółów. Mail był zaszyfrowany, wymagający hasła, co tylko potęgowało jej stres. Ogarnęła ją panika, że to oznacza wszczęcie procedury odebrania jej dzieci. Z jednej strony fani Dominiki byli załamani. Jak to niewinnej matce można odebrać dzieci? Z drugiej strony ludzie logicznie myślący byli nie tyle co zachwyceni, co przejęci, że wow, być może jednocześnie doszło do sytuacji, w której rzeczywiście Dominika poniesie konsekwencje. Zaledwie parę dni później, 23 września, Dominika opublikowała dramatyczny w tonie wpis oraz nagranie w mediach społecznościowych.
Dziś wygraliście, hejterzy, wygraliście. Może mieliście rację. Byłam naiwna, wierząc, że można żyć inaczej, spakować dobytek do jednej walizki i wyruszyć w świat. Po raz pierwszy w życiu czuję na ramionach ogromny ciężar i myślę, chyba już nie dam rady. Codziennie walczę dla tych dzieci.
Film odbił się przeogromnym echem. 13 tysięcy reakcji na Facebooku, 5 tysięcy komentarzy oraz 1,5 miliona wyświetleń. I trzeba przyznać, że ja w pewien sposób podziwiam Dominikę Clarke. Jej strategia jest wręcz genialna. Nagrać filmik, w którym jednocześnie płacze, wzbudzić jednocześnie bardzo dużo współczucia I w taki malutki sposób, w który nikt najprawdopodobniej nie zauważy, wspomnieć tylko o tam na dole, jak sobie spojrzycie. Nie mam siły walczyć z panią N i jej krucjatą przeciwko mnie. Donosy i oskarżenia zbierają realne żniwo. Bez odbioru. Pamiętniki Dominiki, 23 wrzesień 2025. Oprócz tego filmik, na którym Dominika płacze i publikowane są komentarze Noemi. I dlaczego powiedziałem, że jednocześnie podziwiam Dominikę Clarke? Bo sama strategia jest ponownie genialna. W ten sposób wspomnienie o Noemi sprawi, że jednocześnie zostanie ona ponownie zaatakowana. Zresztą nie tylko zaatakowana. Chcę zaznaczyć, Dominika ma ogromne grono psychofanek, które zawsze pójdą za nią w ogień. Poruszałem ten temat m.in. w ostatniej części, zanim jedna z psychofanek dowiedziała się, że Dominika szczerze mówiąc nimi manipulowała. Jestem z tej grupy, która stała za Dominiką Marią Clarke murem. Wpłacałam na kawki, w końcu przejrzałam na oczy. Skończyło się bronienie, wspomagania, pisała nam na grupie, że nas kocha i tym podobne, a kiedy przestałyśmy nabijać kasę komentarzami, bronić, to nas zablokowała, sprowadziła tyle dzieci na świat. To niech sobie radzi, a nie wyciąga ręce na prawo i lewo. Dzieci są kochane, niczemu winne, ale rodzice powinni mieć trochę rozumu i mierzyć siły na zamiary. Inwestycja w hostel, który nie jest ich, zakładanie klimatyzacji i wiecznie postaw kawę. Dość. Ale spokojnie, moi drodzy. Do żadnej tragedii nie doszło. Biuro Rzecznika Praw Dziecka po kilkudziesięciu godzinach wyjaśniło sprawę. Okazało się, że mail, który tak przeraził Dominikę, nie dotyczył bezpośrednio odebrania dzieci ani konkretnych zarzutów przemocy. Rzecznik informował w nim raczej ogólnie o szkodliwości internetu, co było odpowiedzią na te liczne zgłoszenia zaniepokojonych osób. Innymi słowy, Rzecznik Praw Dziecka przypomniał ostrożnie urzędowym językiem, że wystawianie dzieci na działania internetowych hejterów może być niebezpieczne.
Poczułam, jak krew odpływa mi z głowy, palce lodowate wreszcie odzyskujące czucie. Łzy, które wcześniej wyschły i których nie potrafiłam już wycisnąć, nagle napłynęły z powrotem, wypełniając mi oczy. Mąż siedział obok. Czułam jego oddech na swojej szyi, szybki i zdenerwowany. Ocknęłam się w końcu z tego amoku. To tylko reakcja na donosy. Oni muszą odpowiadać, to ich praca.
I wiecie, wydawać by się mogło, że emocje opadną, że już wracamy do normalności. Okazuje się, że nie, bo zanim emocje zdążyły opaść, pojawiły się kolejne kontrowersje. Kto wie, być może najpoważniejsze ze wszystkich dotychczasowych. Moi drodzy, co widzimy na tym zdjęciu? Widzimy Dominikę Clarke. A właściwie to nie Dominikę Clarke, tylko syna Dominiki Clarke. Widzimy, jak jest on obwiązany bandażem. Po to, żeby sobie nie zdejmował inhalatora. Powiem szczerze, moi drodzy, było wiele rzeczy, które widziałem w zachowaniu Dominiki Clarke. Rzeczywiście, niektórzy z was mówili, że przypieprzam się czasami do szczegółów. To, co w tym momencie widzimy, to jest najprawdopodobniej największe zaniedbanie, jakie widziałem do tej pory. Często ludzie mi mówią, żebym w trakcie swoich filmów gryzł się w język, bo już jest i tak sporo pism przedsądowych, które dostałem, po co mam sobie jeszcze dokładać jakieś pozwy kolejne i tak dalej, i tak dalej. No moi drodzy, ja nie mam zamiaru jakkolwiek gryźć się w język. To, co ja zobaczyłem, przeraziło mnie jako człowieka. Brzmi to niewiarygodnie i makabrycznie, jednak mimo wszystko jest prawdziwe.
I ja wiem, co teraz niektórzy, którzy chcą bronić Dominiki, powiedzą. Ale przecież, no, mogła go zawiązać, bo inaczej by sobie jednocześnie ściągał ten inhalator, nie? No nie, bo dam wam jednocześnie jeden bardzo prosty argument. Wystarczyło kurwa trochę pomyśleć. I może zamiast 70 filmów dziennie wrzucić 10. Może zamiast 10 wrzucić 5. A może zamiast 5 nie wrzucać w ogóle i zająć się synem, zamiast to nagrywać. Zająć się nim, usiąść koło niego, pomóc mu jednocześnie. Ja zdaję sobie sprawę, że bycie jednocześnie ojcem czy matką 11 dzieci bywa bardzo wymagające. Ale wiecie, co jest jeszcze ciężkie? Zajęcie się rodziną, która ma 11 dzieci, kiedy jednocześnie ciągle coś nagrywasz. Wtedy najprawdopodobniej idziesz na skróty. Nie chcesz się zająć synem, więc jednocześnie przywiązujesz go bandażem do stołu. No bo po co robić coś więcej? A dlaczego internauci zareagowali w ten sposób? No z bardzo prostego powodu. Ponieważ widok maluszka przywiązanego do stołu skojarzył im się jednoznacznie z przemocą oraz torturą. Nawet jeśli celem miało być podanie leku. Oczywiście, dzieci czasem muszą być unieruchomione, na przykład w trakcie pobierania krwi. Ale do cholery jasnej, my tutaj mówimy o przywiązaniu tego dziecka do stołu. Wiecie, ja nie chcę nic mówić, ale rodzinę Turpin też niektórzy ludzie bronili. Serio. Też niektórzy ludzie bronili rodzinę Turpin. A co się wydarzyło? Wiecie. A jeżeli nie wiecie, to obejrzyjcie materiał na moim kanale. Jak zareagowała na to wszystko Dominika? No moi drodzy, w swój chyba najśmieszniejszy do tej pory sposób. Wczoraj przekroczyliśmy nowy poziom absurdu. 4 policjantów w moim domu. Tak, 4. Bo przecież w wyobraźni pani N, naczelnej hejterki, nasza codzienność to nie rodzina, tylko scena z kryminału. Przeszukane pokoje, zdjęcia, filmy. Wszystko po to, by znaleźć dowód na to, że tam na pewno coś jest nie tak. I co? I nic. Rzeczywistość okazała się być zbyt zwyczajna, zbyt normalna, zbyt szczęśliwa jak na potrzeby jej narracji. Zastanawiam się, jak daleko może sięgnąć ludzka wyobraźnia, gdy ktoś za wszelką cenę chce udowodnić, że jego lęki i porażki są rzeczywistością innych ludzi. Jak odpowiedziała na to Noemi? Jak napisała u siebie na storce. Z tą tajską policją to nie moja sprawka, ale bawi, że wszystko jest na mnie, bo Dominika nawet nie wie, ilu ludzi większych ode mnie chce porządnej kontroli. Niestety jednocześnie przez to zobaczyliśmy mnóstwo innych komentarzy, które okazały się być straszne wręcz i teraz przeczytam wam jeden z nich. Babcia mi opowiadała, jak półroczne dzieci sadzano na nocniku koło lepianki. Dzieciaki były przywiązane do nocnika i pozostawione tak na kilka godzin, bo na wsi roboty było tyle, że nikt nie miał czasu zajmować się w niańczenie i przebieranie. No tak, no to widzę, że w tym przypadku będziemy racjonalizować wszystko. Zostawienie pięknego domu w Polsce i przeprowadzenie się do... No dobra, jak lecimy, to lecimy. Ziemianki tak naprawdę w Tajlandii. Też wszystko w porządku. Nie ma absolutnie problemu. I teraz ja chcę zadać tylko jedno pytanie do osób, które tak wspierają Dominika. Jaki jest wasz argument na to, że wasza idolka pozostawiła taki dom w Polsce, Po to, aby przeprowadzić się do takiego domu w Tajlandii. Jaki jest wasz argument na to, że Dominika Clarke postuje tyle filmów dziennie, jednocześnie stosując brutalny wręcz sharenting wobec swoich dzieci i zdecydowanie jednocześnie sprawiając, że w przyszłości będą mieli naprawdę spore problemy? Bo nawet jeżeli nie mówimy o sytuacji, która mogłaby się potencjalnie wydarzyć, Dominika sama nas powiadomiła o tym, że pojawiła się policja. Teraz wyobraźcie sobie, że taki czaruś pójdzie do szkoły. Co usłyszy? Mówiąc kolokwialnie, inny nastolatek albo dziecko powie mu: ej, na twoją starą wezwali policję. I wiecie co? Będzie mieć rację. Drugie dziecko powie: ej, czy to prawda, że twoja mama musiała się tłumaczyć rzecznikowi praw dziecka? Trzecie dziecko powie: ej, czy to prawda, że jednocześnie wiązali cię do stołu bandażem, kiedy dostawałeś inhalację? A czwarte dziecko może nic nie powiedzieć. Wiecie dlaczego? Bo jeżeli nic się nie zmieni, Dominika Clarke rzeczywiście może jednocześnie stracić te dzieci. To jest konkluzja, do której coraz więcej obserwatorów dochodzi. Sytuacja zachodzi strasznie daleko. Ingerencja służb, po raz kolejny zresztą, może być uzasadniona dla dobra małych Clarków. Oczywiście, są to internetowe opinie. Prawnie wciąż nie udowodniono Dominice żadnego przestępstwa. Nie postawiono jej zarzutów. Jednak siła nacisku społecznego rośnie, zwłaszcza że Dominika widać, że publikuje coraz to bardziej kontrowersyjne rzeczy. Kiedy ktoś jej coś wyciągnie, tak jak na przykład ja to robiłem, zmienia strategię na 2 miesiące. Nagle okazuje się, że jednak daje dobre porcje jedzenia. Nagle okazuje się, że przez 2 miesiące jest dosłownie mamą wziętą z komiksu idealnego dla dzieci. Po prostu 10 na 10. Jednak za tą maską prezentują się zaniedbania opiekuńcze, brak profesjonalnej pomocy medycznej, brutalny sharenting i naruszanie prywatności dzieci, manipulacja odbiorcami, otoczeniem i nawoływanie do hejtu. Tak, moi drodzy. Bo co robi Dominika? Za każdą swoją jakąkolwiek nieudolność życiową mówi, że to Noemi jest winna. To przecież to oczywiście Noemi Pawlak, to wszystko jej wina. No nie do końca to tak działa. Nie do końca to tak działa. I chcę zauważyć, to nie jest nawoływanie do hejtu, że Dominika powie idźcie, hejtujcie ją. Ale ona za każde swoje niepowodzenie obwinia właśnie jednocześnie Noemi Pawlak. Co jednak obecnie dzieje się w świecie Dominiki Clarke? Sprawa wciąż się rozwija. Dominika nadal mieszka z rodziną w Tajlandii i prowadzi swoje profile, choć znacznie ostrożniej. Jej zaufani fani trwają przy niej, podczas gdy przeciwnicy śledzą każdy ruch, gotowi wyłapać potknięcie. Wiele pytań pozostaje otwartych. Czy polskie służby podejmą jakiekolwiek działania? Czy rodzina Clarke wróci do kraju, czy raczej będzie unikać jurysdykcji Polski? Czy kontrowersyjni rodzice wyciągną wnioski i poprawią warunki dzieciom? Czy też nadal będą brnąć w konflikt z internetem? Bo ja wiem, mówimy tutaj wiele o Dominice Clarke, ale nie zapominajmy, że w tym wszystkim jest ojciec. Tak, tam też jest ojciec. Co prawda można wnioskować, że więcej śpi niż cokolwiek robi, wnioskując po publikacjach Dominiki Clarke, ale absolutnie ja nie mam zamiaru w jakikolwiek sposób szczypać się w język. To, co dzieje się w Tajlandii, jest bardzo niepokojące dla mnie jako widza tego, co widzę i nie tylko dla mnie. To już nie są setki osób, to już nie są tysiące osób, to są setki tysięcy osób, które mogliśmy zauważyć na przestrzeni pierwszych filmów, które widzą to samo, co ja, które widzą to samo, co ty.
Ja wiem, że niektórzy z was powiedzą, Klepsydra, ale przecież Dominika Clarke nagrała odpowiedź i jednocześnie w tej odpowiedzi rozwiała wszystkie wątpliwości, powiedziała, że jej syn jest chory na SPD, więc musi go wiązać. Więc wszystko jest jasne, prawda?
Ostatnio pojawiły się plotki i krzywdzące komentarze na temat tego, jak przygotowuję Czarusia do inhalacji. Czaruś od urodzenia ma bardzo specyficzne wymagania. Jego układ nerwowy jest wyjątkowo wrażliwy, szczególnie na dotyk. Dla Czarusia zwykłe usadzenie na kolanach po prostu nie działa. On boi się, kiedy ktoś jest za nim. Współpracowałam z terapeutami, szukałam informacji, testowałam różne metody. Przed inhalacją stosujemy głęboki nacisk, delikatny, ale stanowczo obejmuję jego ciało, a potem owijam jego rączki wokół tułowia i wsuwam je w spodnie. Dzięki temu jest spokojny, nie boi się, nie protestuje. Widać to wyraźnie na filmie. Nie ma stresu, nie ma łez, nie ma też walki.
Tylko że nie do końca. Otóż to Dominika tłumaczy się, że no okej, no jej syn jest chory na SPD, co? Okej, załóżmy, że to kupuje. Chcę tylko przypomnieć, że gdyby Dominika nie zdecydowała się opuścić swojego pięknego domu i wyprowadzić na Tajlandię, najprawdopodobniej dostęp do SPD i do terapii na SPD byłby o wiele prostszy niż wiązanie swojego syna w trakcie inhalacji, bo wiecie, to można jednocześnie leczyć. Można iść na terapię. Ale tak czy siak, nie kupuję jakoś tego. Dlaczego? Ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na to zdjęcie, to możemy zauważyć, że nawet w tym miejscu jej córka Elizabeth również jest związana. I ktoś powie, no dobra, ale to jest przecież tylko do ważenia. No dobra, to jest tylko do ważenia, ale jednak jest. Jak więc możemy zauważyć, Dominika ma zwykłe zapędy do krępowania dziecka i nie chce jakoś specjalnie jej się asekurować tego dziecka i lekko przytrzymać. Chcę również na sam koniec poinformować, że wraz z nagraniem tego odcinka zdecydowałem się zgłosić całą sprawę do Rzecznika Praw Dziecka. Uważam, że to, co dzieje się w tym momencie w Tajlandii, przekracza granice zdrowego rozsądku i ktoś musi z tym zrobić porządek. I zdaję sobie również sprawę w tym momencie, że naraziłem się ilości psychofanek, hejterek Dominiki. W porządku, jeżeli tak ma być, to niech jednocześnie tak będzie. Nie zmienia to faktu, że to, co robię, nie wynika z mojej jakiejś chorej chęci hejterskiej zabrania jej dziecka. To wynika przede wszystkim i tylko i wyłącznie z bezpieczeństwa tych dzieci. Po to, żeby jednocześnie były one zdrowe i bezpieczne, a nie to, co możemy obserwować nie od miesiąca, nie od tygodnia, tylko od dobrego roku na jej filmach. Bo nawet jeżeli zabierzemy z tych filmów wszystkie te jednocześnie argumenty o tym, że dochodzi do sytuacji, w której te dzieci są wiązane i tak dalej, to dalej jedna rzecz się nie zmieniła. Jedna rzecz, o której rzekomo Rzecznik Praw Dziecka już pisała, mianowicie to, że te dzieci są non-stop publikowane w internecie. Jeżeli to nie jest sharenting, to nie wiem, co jest. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, podbijcie ten filmik, żeby dotarł do jak najszerszej ilości osób oraz zostawcie komentarz. Do usłyszenia, do zobaczenia, hejka.